Witam Państwa. Dla nas mimo wszystko to jest duże wydarzenie, ponieważ dotyka tych chwil i sytuacji w życiu ludzi, które, które są trudne, związane z, z nagłym pogorszeniem stanu zdrowia i życia. My jesteśmy powołani do tego, żeby to życie i zdrowie ratować. Do tego oprócz fachowej kadry, którą mamy, która jest tutaj obecna, e, potrzebujemy też e, równie dobrych narzędzi. Dzisiaj e, oficjalnie oddajemy nowy ambulans specjalistyczny z pełnym wyposażeniem, który zakupiliśmy do, znaczy które zakupiła, zakupiło ratownictwo medyczne z siedzibą w Świebodzinie do użytkowania w ramach naszego zespołu ratownictwa medycznego we, we Wschowie. E, Za kilka dni ten system, ten ambulans zostanie włączony do systemu, będzie, będzie pomagał na co dzień mieszkańcom Wschowy, mieszkańcom powiatu wschowskiego i, i nie tylko, ponieważ nasze, nasze zespoły czasami są dysponowane bardzo, bardzo daleko ze względu na, na potrzeby, jakie są. Cieszy nas też, że to nowoczesne narzędzie trafiło do nas w przededniu dużych imprez w Sławie, które się będą odbywać, gdzie jednoczasowo będzie przebywać ponad osiem tysięcy przyjezdnych osób, nie licząc tych, którzy odwiedzają to miejsce na co dzień.
Panie dyrektorze, szanowni państwo, ja przede wszystkim chciałem tutaj pogratulować panu dyrektorowi nabycia tej wspaniałej karetki w imieniu pana starosty Andrzeja Bielawskiego, który dzisiaj miał tutaj być, ale niestety wczoraj doznał kontuzji i przy okazji chciał, prosił mnie, żebym bardzo podziękował panu doktorowi Kuczyńskiemu, który wczoraj ratował mu zdrowie, że tak powiem, i doprowadził go do takiej sytuacji, że w ogóle może, może chodzić. Więc ja ze swojej strony chciałem powiedzieć, że no, truizmem byłoby powiedzieć, jak ważny dla nas, dla powiatu jest ten szpital, jak ważne jest, żeby ten szpital się rozwijał, żeby ten szpital był coraz bardziej profesjonalny. A żeby był coraz bardziej profesjonalny, <clears throat> to oprócz tego, że musi mieć bardzo dobrze przygotowanych i z doświadczeniem lekarzy, to musi mieć wyposażenie. I tutaj staramy się w miarę naszych możliwości. Wiemy doskonale, że szpital jest szpitalem, który działa w formule prywatnej. Nie jest to szpital samorządowy, no ale naszym zadaniem jako powiatu, zadaniem własnym jest dbanie o bezpieczeństwo zdrowotne naszych mieszkańców, więc oczywiście angażujemy się w rozwój tego szpitala. Niedawno Przekazaliśmy panu dyrektorowi paręset tysięcy złotych na, z przeznaczeniem na wyposażenie, na zakup różnego sprzętu. W każdej takim, tak, takiej sytuacji, gdzie pan dyrektor zwraca się do nas o, o jakąś pomoc w sensie i materialnym, i organizacyjnym, no to staramy tu się w miarę swoich oczywiście możliwości pomagać. Także ja gratuluję zakupu tej karetki. Jest to karetka, która, no wiemy dzisiaj, że szybkość dotarcia do pacjenta, do chorego to jest podstawa. I tutaj po pierwsze szybkość, po drugie jakość wyposażenia też tego pojazdu, którym się dociera, no bo często jest tak, że te pierwsze minuty po przybyciu i transportowaniu potem do szpitala to decydują o tym, czy pacjent przeżyje, czy nie. Więc jeszcze raz gratuluję, jesteśmy dumni z tego, że ta karetka do państwa, że państwo tę karetkę otrzymaliście. Jest to karetka dobrze wyposażona i my tutaj ze strony powiatu, żeby była jeszcze lepiej wyposażona, to taki mamy drobny prezencik, który tu e, e, nasz kolega Przemek przekaże i mam nadzieję, że będzie tej karetce i szpitalowi e, pomocny.
Proszę bardzo. Mhm.
Dziękuję bardzo.
Zanim opowiem jeszcze taką małą anegdotkę. Pani Olga kilka dni temu wspomniała, że Maja, Maja, że z Mają pojedziemy do, do przedszkola, bo ona też zanim z, zostanie uruchomiona i będzie już w pełni zajęta, tak, odwiedza nasze przedszkola, dzieci ją poznają, poznają, na czym polega ratownictwo medyczne, jak to jest ważne. E, zapytam Maja, dlaczego? No, no dlatego, że ją tak ratownicy nazwali, tak? Pracownicy ratownictwa medycznego. No dlaczego? Bo Maja się z, e, kojarzy z wszystkim, co dobre i tam jest e, koło, e, koło reflektoru właśnie napis Maja, żeby też przypominało, że, e, że ci, którzy pracują, dla nich to, to nie jest tylko po prostu przedmiot, ale, <clears throat> ale taki od serca element, e, narzędzie ich pracy. Panie Skoro, to przekazuję kluczyki.
Dziękuję bardzo. <clears throat> No to ja z kolei pozwolę sobie te kluczyki przekazać tym, którzy na co dzień będą tą karetką się opiekować.
Na karetki, co?
Zespołowi ratowniczemu gratuluję. No i życzę, żebyście tej karetki musieli jak najrzadziej <laughs> używać.
Zrobimy parę jeszcze zdjęcie.
Ja za takimi busami mam opanowane.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Panie Jezu Chryste, Ty jesteś drogą i prawdą i życiem. Prosimy Ciebie.
Abyś towarzyszył nam na drogach naszego życia. Ostatecznym celem naszej drogi jest życie wieczne, ale jesteśmy dziećmi Bożymi, z Ojcem i Synem i Duchem Świętym gromadzimy się dzisiaj, aby prosić Boga o opiekę i błogosławieństwo dla tych, którzy będą ratowali życie innych ludzi, aby rozsądnie i bezpiecznie mogli posługiwać się tą karetką na różnych drogach życia i niebezpieczeństwa naszych bliskich. Prosimy Cię, Chryste, który jesteś naszą drogą, byś zawsze z nami był i prowadził nas do celu podróży i życia. Braci i sióstr, którzy będą ratowali innym życie oraz będą dbali, dbali o bezpieczeństwo tych, którzy są im powierzeni. Prosimy o to przez wstawiennictwo świętego Krzysztofa oraz świętego Łukasza, patrona medyków. Niech Pan kieruje wszystkimi podróżującymi, aby ci dotarli do celu i wrócili bezpiecznie, aby zdążyli w odpowiednim momencie przyjść z pomocą drugiemu człowiekowi, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Nie, nie.
Wyjątkowo pięknej mało używany. Panie starosto, ja się mogę położyć tutaj, ale pan, pan mi musi udzielić pomocy, bo pan szkolenie przeszedł.
Yy, to zacznę od Jakim lewym? Tak, to jest jeden najdroższa rzecz, tak? Która jest w karetce. To jest lifehack, a drugi jest Lukas, a drugi mamy Mam.
Macie Lukasa? Naprawdę? Tak? Super.
Lukasa?
Kurczę, to super. To jeszcze, jeszcze na żywo Lukasa nie widziałem. Czytałem, widziałem, ale...